Sierpień i wrzesień to czas zwiększonych wydatków dla rodzin z dziećmi w wieku szkolnym. Na szczęście z pomocą przychodzi rządowy program Wyprawka szkolna.
Można już składać podania o tak zwaną wyprawkę szkolną, czyli pomoc w posłaniu do szkoły dzieci z najbiedniejszych rodzin. Program wyprawki szkolnej jest refundacją kosztów poniesionych podczas zakupu podręczników. Trzeba spełnić określone warunki, żeby się o nią ubiegać.
Do skorzystania z programu rządowego Wyprawka Szkolna uprawnieni są wszyscy uczniowie, których dochód w rodzinie na członka rodziny nie przekracza kwoty pięćset trzydzieści dziewięć złotych netto. Są ponadto uczniami klas drugich, trzecich, szóstych szkół podstawowych oraz klasy trzeciej szkoły ponadgimnazjalnej, nieważne czy zawodowej, czy technikalnej, czy liceum.
Oprócz tych osób z pomocy mogą także skorzystać uczniowie w rodzinach, których dochód przekracza wspomnianą kwotę pięciuset trzydziestu dziewięciu złotych na osobę oraz spełniają warunki określone w artykule siódmym ustawy o opiece społecznej.
Ten artykuł mówi, że w tych rodzinach, w których występuje sieroctwo, ubóstwo, niepełnosprawności i tam jest wymieniony cały szereg osób uprawnionych do skorzystania, pomimo tego, że próg dochodowy nie jest osiągnięty.
Termin składania wniosków mija piętnastego września dwa tysiące czternastego roku. Więcej informacji zasięgnąć można na stronie internetowej Urzędu Miejskiego, w Gminnym Zarządzie Oświaty oraz u dyrektorów placówek oświatowych.